Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać oczywiście w Twisted. I chciałem wam powiedzieć, że teraz jest czas ferii, więc będzie więcej odcinków na pewno przez te teraz 2 tygodnie. Więc ogólnie będzie więcej odcinków po prostu. Jak będzie może dużo wyświetleń pod tym filmikiem, to może w następnym dniu, no będę codziennie może wrzucał te filmiki. Dobra, 70 subskrypcji wbiliśmy, dziękuję wam, bardzo mi to poprawia humor. I ogólnie lecimy, nie? Gra jest o gonieniu tornad, bardzo lubię takie rzeczy, ciekawe są dla mnie. Meteorologia, tornada, sztormy, różne takie rzeczy. Ale ogólnie jestem bardziej zainteresowany astronomią, więc lecimy. Dobra, widzicie, tutaj są już jakieś burze, więc zrespić się musimy raczej w Prior Lake się zrespimy. Przepraszam ogólnie za ten, no. W ogóle za... Przepraszam was za to, że tak mówię, no i ogólnie też za to, że... O, widzicie, jakie lagi mam, to ja was przepraszam właśnie za to. Ogólnie dopiero wstałem i lecimy z odcinkiem, dosłownie. Okej, mamy tutaj sondy. Z moim kolegą wczoraj grałem i odkryłem, że to auto może niby wjeżdżać w te tornada. Nie wiem, ta gra jest zbagowana dosłownie. Dobra, no to lecimy, nie? Szukamy tornad. Okej, widzimy tam jakieś błyski już. Tam jedę. Jezu, co tu się kierunkowskaz mi włączył. Lecimy dalej, no. Dobra. Oje, ale lag. Dobra, widzowie, musicie mi naprawdę wybaczyć za te lagi. Wow. Co to jest? Czy to jest jakaś super komórka? O, widać tornado! O Jezus! Jakie tornado! O Boże, jakie to jest tornado, dosłownie! O kurde. Widzowie! Takie tornado z początku to się nie spodziewałem. Co jest? To jest F5 na stówę. Na stówę. Dobra, dajemy sondy tam szybko, musimy dać sondy. Wow. Dobra, nie dajemy tam sondy. Niebezpieczne jest to tornado.
O kurde. To jest dosłownie porąbane. Sondy dajemy. Szybko dajemy sondy i uciekamy. Jezu, czemu to zniknęło? Dobra, to trudno, lagi. Nie, ja stąd uciekam normalnie. Bardzo niebezpieczne. Ogólnie, no, mówiłem, że to wjeżdża w tornado, ale ogólnie takie małe, takie, wiecie. Dobra, mamy sondy. O, grubo, grubo. Patrzcie, kamerkę mogę sobie zobaczyć. Mogę sobie patrzeć kamerkę, ale nie poleciało w sondy, niestety, musimy je zabrać. To tornado nie poleciało w stronę sondy. Dobra, musimy zabrać sobie wszystko. Ej, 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 czemu to mi poleciało? Czemu, co to jest? Co mi porwało auto? Auto mi porwało w tornado, czy co? Dobra, lecimy. Dobra, zawracamy i ja tam daję. Normalnie sondy. Ja mam trochę rozwalone auto, ale trudno. Ała, moje lagi są takie po prostu. Nie, ja coś mam z ustawieniami? Co? Okej, okej, ale tutaj on tu leci w stronę moją teraz. Będę musiał uważać. O Jezus. Dobra. Takie tornado to się nie spodziewałem po prostu. Moje największe tornado chyba z odcinka, nie? Będziemy dużo, dużo grać będziemy w to. Ciekawa gra. Uczy. Dobra, to leci tam. Nie widzę tego jeszcze, bo mój komputer nie jest taki dobry. Oje! Co tam się dzieje? Debris lata normalnie. Debris, debris, debris lata. Debris. Ja nie mogę. Coś tam walnęło. Coś tam walnęło je. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, jest tutaj. Jak mnie to porwie zaraz. Ja nie mogę, co to jest? Przecież mi to auto rozwali. Nie będę tu tego podjeżdżał. Jestem blisko, tylko tam dam sondy i tyle. Ale duże tornado, F5, na pewno to jest F5. No, dosłownie to jest takie duże. No nie widać tego oczywiście, bo mój komputer nie daje rady sobie z takimi rzeczami. Ale tu nikogo nie ma, my sobie sami możemy to tornado obserwować. To nie wiem, gdzie jest to tornado teraz, bo nie widzę tego.
Dosłownie przed nami. Tam rozwala coś. Zatrzymuję się. Może to wygląda lepiej z pierwszej kamerki? Oczywiście, że tak. Wjeżdżam. Może podjedziemy? Dobra, lecisz. O kurde, to dosłownie przed nami. O kurde, widzieliście to? <laughs> Co jest? Jakie tutaj normalnie różne części tego. O, tam jedzie jakiś chyba dominator. W ogóle. Nie widzę tego tornada, halo, mój komputer. Leci to? Lecę za nimi, bo oni może wiedzą, gdzie leci wiatr chociaż. Gdzie to tornado, Boże, jakie to jest słabe po prostu. To. Mój komputer jest bardzo słaby, przepraszam was, dosłownie. O kurde, o kurde! O, chyba obok nas gdzieś? Nie no, kurde, ładuj mi to. Ustawienia muszę sobie zrobić. Jakoś grafiki? O, dobra. No i teraz lepiej mam jakoś grafiki, ale co tu się dzieje? Teraz lagi będę miał, ale chyba lepiej, bo widać tornado chociaż. Trochę. Co to jest? Dosłownie. To jest takie duże. Ja tam lecę normalnie. Gdzie ten potwór jest? Gdzie to jest? O kurde. Zaś warning dostałem, po co mi dajecie warningi? Ja tu wiem wszystko, że to tornado. No przed nami! Ja nie mogę, jakie to jest wielkie! O bo... Nie, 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 po prostu nie wiem. Co to jest za tornado? Ja muszę chyba trochę tu... O kurde, dobra. Musimy... Dawajcie, sondy są tam. Sobie tam dam sondy i to będzie fajne. Nie, nie zdążymy, bo to jest szybkie. Ten potwór jest tak szybki, że nie wiem.
Ja. Patrzę za powoli światło. Muszę wziąć swój O kurde! To będzie nas porywać dosłownie. Grubo jest. Patrzcie, co się dzieje. Co tutaj się dzieje po prostu. To jest niedowierzanie. Nie dowierzam, że to jest możliwe. Nie dowierzam po prostu, że to jest możliwe, że to takie tornado jest duże. Dobra, lecimy za tym, lecimy za tym, lecimy za tym, lecimy za tym. Nie odpuszczę mu. Nie odpuszczę, nie odpuszczę mu. No leć tam, leć tam, ja ci dogonię. Dobra, o nie, to jest to miasto, gdzie ja ostatnio umarłem. Słabo. Gdzie jest to tornado? Zgubiłem go. Kurde, zgubiłem go, nie! Dobra, lecimy za nim. On tam leciał, więc też. Oje, oje. Co tu się odwala po prostu. No jeszcze w znak walnąłem. Znaku jeden. Ja nie mogę. Ja widzę to, widzę, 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 widzę. Dobra, lecimy za tym. Lecimy. No co jest? On tam dalej już leci? Nie, ja lecę w niego po prostu. Ja teraz w niego lecę. Ja wletuję. Dawajcie, widzowie. Wjadę w go, wjadę.
This is an extremely dangerous tornado with complete devastation likely. You could be
Lecę. Lecę. Dobra, to tornado jest bardzo fajne. Bo dużo przez to zarobimy. Ale szybciej tym autem jedź, bo ja nie wiem, co tu się z tym autem po prostu dzieje, nie? To auto jest takie wolne. 150 na godzinę tylko jedzie. Ja nie wiem, czy te sądy w ogóle tam zdążą.
Ten potwór mnie porwie raczej, ale trudno. Tak, dobrze, że nie postawię chociaż tej sobie. Lecimy! Musimy włączyć światło, żeby widzieć w tym tornadzie w ogóle coś.
The National Weather Service in Hazleton has issued a Toda.
Wlatujemy w to.
National Weather Service Doppler radar indicating a severe thunderstorm capable of producing in excess of 80 miles per hour and golf size hail.
Kurde! O kurde! O nie! O kurde, o kurde, o kurde. Żartowałem, żartowałem. O kurde!
This dangerous Weather Service in Hazleton moving east 70 miles per hour central
Oje! Dobra, porywa, porywa mnie. Dobra, trudno. Nic mi się nie stanie raczej. O kurde.
Medina County, north central Keith.
Że o, tornado.
Move indoors immediately.
Jestem coraz wyżej!
This storm is capable of causing
Co jest?
severe thunderstorms to produce damaging wind.
Gdzie jestem? No, co? Czemu ja umarłem niby? Co? Umarłem. Za co? Czemu umarłem? Kurde, umarłem. Dobra, widzowie, to na tyle w tym odcinku. Powodzenia. Sorry, tu mały odcinek, ale jeszcze jest zabawa. Powodzenia, widzowie, nie? Co to było? Subskrybujcie i więcej.